Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale Mikołaj Paweł Cichecki. Porozmawiajmy o sporcie. Moi drodzy, w tym odcinku będę Wam opowiadał o skokach narciarskich. Coraz bliżej rozpoczęcia sezonu, za niecałe dwa tygodnie podopieczni Tomasza Thurnbichlera będą skakać w Ruce, czyli w Finlandii, czyli w miejscu, gdzie urzęduje święty Mikołaj. Tam jest dużo śniegu. Co prawda skoki reprezentacji Finlandii obecnie są w kiepskim, bym powiedział, no nie skaczą skoczkowie fińscy tak jak Janne Ahonen, Matti Hautamäki, czy kiedyś legendarny Harri Olli, ale cały czas są tam piękne warunki do skakania. I ciekawe, jak kadra Tomasza Thurnbichlera zaprezentuje się w tym pięknym miejscu. Szkoda, że jednak skoczkowie nie będą skakać w Wiśle, bo pamiętacie zeszły sezon, kiedy były Mistrzostwa Świata, mieliśmy takie konkursy w Wiśle, gdzie wygrywał dwa razy Dawid Kubacki. Co prawda nie było tej pięknej aranżacji, nie było śniegu, skoki się odbywały na trochę takim igielicie z uwagi na Mistrzostwa Świata. Sezon wtedy trochę wcześniej wystartował, ale tam, tamten początek był fenomenalny. Wyobraźcie sobie, że przecież polscy skoczkowie w zeszłym sezonie stali aż dziewiętnaście razy na podium, piętnaście razy Kubacki, cztery razy Dawid, cztery razy Piotr Żyła. Ja żałuję, że wtedy Kamil Stoch nie doskoczył do tego podium. Niedawno, pod koniec zeszłego tygodnia, Tomasz Thurnbichler ogłosił kadrę na początek sezonu. Nie było zaskoczeń, można powiedzieć, że ten skład jest taki betonowy. Było, powiedzmy sobie szczerze, trzech muszkieterów, których jakby pozycja nie była zagrożona, no bo zarówno Dawid Kubacki, Piotr Żyła i Kamil Stoch w sezonie letnim prezentowali wysoki poziom. Wąsek i Aleksander Zniszczoł bardzo dobrze skakali. Wydawało się, że Maciej Kot doskoczy, że jakby wskoczy w ostatniej chwili do tej kadry, ale po tym, gdy F I S jakby ogłosił, zmniejszył, jeżeli chodzi o no, liczebność kadry, te, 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 te składy, no to, no to wiadomo było, że ta rywalizacja będzie na noże. I Tomasz Thurnbichler w pewnym sensie w tym ostatnim czasie jakby miał taką zagwozdkę, biorąc pod uwagę Mistrzostwa Polski, tam gdzie między innymi Maciej Kot zajął czwarte miejsce, ale właśnie austriacki trener jednak pewnie wziął pod uwagę to, że jednak Wąsek i zarówno Aleksander Zniszczoł no, w zeszłym roku osiągali bardzo dobre wyniki. Plus do tego no, Zniszczoł przyzwoicie skakał w tym sezonie letnim, Wąsek trochę gorzej, a jeżeli chodzi o Mistrzostwa Polski, no to te różnice między Kotem a tymi właśnie dwoma zawodnikami, których wymieniłem, nie były takie duże. No Maciej Kot skakał o dwa metry dalej około, ale biorąc pod uwagę to, że jednak tamci zawodnicy w zeszłym sezonie osiągali lepsze wyniki, w związku z tym jakby Tomasz Thurnbichler zaufał tym zawodnikom, którzy no, skakali w zeszłym sezonie lepiej. Szkoda, że Maciej Kot jakby no, nie wywalczył tej dodatkowej kwoty. Podopieczni Stöckla, czyli reprezentanci Norwegii, wywalczyli tą, tą dodatkową kwotę i w tym pierwszym periodzie w konkursach w Ruce i także w Lillehammer będzie skakało sześciu jego podopiecznych, a Kot był blisko w tym, tym, w tym kontynentalnym. No na razie jakby temu legendarnemu zawodnikowi, który kiedyś wygrywał w Pucharze Świata, pozostaje jakby walka na początku sezonu w Pucharze Kontynentalnym. Mam nadzieję, że ten skoczek nie załamie się, tylko dalej będzie skakał i regularnie punktował. Zresztą właśnie Maciej Kot w wywiadach mówił, że jakby chce spokojnie wejść jakby w sezon, skakać coraz dalej, no bo sezon jest ten długi. Przede wszystkim polscy skoczkowie mają tą najlepszą formę zbudować w okolicach turnieju czterech skoczni, a także potem jestem ciekaw, jak zaprezentują się w tym turnieju polskim, no i także w Mistrzostwach Świata w lotach narciarskich. To są priorytety na ten sezon, gdzie nie ma takiej wielkiej głównej imprezy, no bo nie mamy teraz jakby takiego sezonu olimpijskiego, ani takiego mistrzowskiego. Są Mistrzostwa Świata w lotach, więc to jest taki okres, gdzie, gdzie jakby no tym najważniejszym trofeum jakby jest Puchar Świata, a także Mistrzostwa Świata w lotach narciarskich. No ten, powiem Wam szczerze, ja jestem ciekaw tego drugiego sezonu pod wodzą Tomasza Thurnbichlera, no bo przecież pamiętamy, że zeszły sezon był taki, że jakby tą drużynę rozbitą po czasach Doleżala, skłóconą, gdzie, gdzie pamiętacie, Kamil Stoch no, mówił, że nie wie, czy będzie dalej skakał, trenował i właśnie Austriak miał jakby tą drużynę odbudować, sprawić jakby, żeby sponsorzy się nie odwrócili, no bo gdy polska reprezentacja jakby ponosiła porażki, to zwykle jest tak, że sponsorzy no w pewnym momencie jakby zastanawiają się nad sensem dalszego in-, inwestowania. Wiadomo, że wtedy ogląd-, słupki tej oglądalności spa-, spadają, kibice przestają skoki oglądać, więc Tomasz Thurnbichler jakby przejął tą naszą kadrę, odbudował tych weteranów, czyli, czyli Dawida Kubackiego, Żyłę, Stocha, sprawił, że Wąsek i Zniszczoł skakali w miarę dobrze. Co prawda, no Andrzej Stękała, Wolny czy, czy, czy ci młodsi no nie osiągali takich dobrych wyników. Był też taki moment, że no Habdas zapunktował i Juroszczek i inni skoczkowie, no pewnego rodzaju takim, bym powiedział, porażką było to, że jakby Wolny po, pogubił się, ale ogólnie tamten zeszły sezon był dobry, były zwycięstwa, mieliśmy dużo fajnych momentów zeszłego sezonu. Był nawet taki moment, że Dawid Kubacki wydawało się, że zdobędzie tą kryształową kulę. Piotr Żyła wskakiwał na podium, więc zeszły sezon był emocjonujący. Mieliśmy dużo takich momentów radości, jakby no wrócił ten entuzjazm do, do Polski, jakby były wysokie słupki oglądalności. I ten drugi sezon moim zdaniem jest właśnie, będzie właśnie taki ważny bardzo z tej uwagi, że jakby cały czas Tomasz Thurnbichler zaufał weteranom, no bo wiadomo, że Dawid Kubacki, także Żyła, Kamil Stoch w pewnym sensie gwarantują nam wysokie miejsca czy do, dobre wyniki. Wąsek i Zniszczoł muszą jakby do tego doskoczyć, no i gdzieś tam z tyłu jakby zarówno Habdas, Juroszczek, czyli zawodnicy z kadry B, ci zawodnicy młodego pokolenia, no muszą jakby doskoczyć, jakby powoli się wdzierać do tej kadry. Jestem ciekaw, jak w ten, ten pierwszy sezon będzie wyglądał Dawida i Rutka, który, który jakby przejął tą drugą, drugą, drugą kadrę, no i ma sprawić, że tacy zawodnicy jak Wolny, Stękała czy inni podopieczni z kadry B, że będą właśnie skakać lepiej. No tym teraz powiedzmy sobie szczerze, że Puchar Kontynentalny jest ważny i to jest właśnie jakby jedna z głównych i decydujących, bym powiedział, spraw tego, tego, tego sezonu, że jakby Tomasz Thurnbichler musi dobrze tym zarządzać i dogadywać się z Jirutkiem w tym sensie, że ten puchar kontynentalny będzie bardzo ważny z uwagi na to, że te kwoty zostały zmniejszone, więc zawodnicy kadry B no muszą w tej drugiej lidze punktować, walczyć, żeby na kole-, kolejny period jakby no wywalczyć dla nas tego szóstego zawodnika. No i właśnie Maciej Kot, który w tym momencie może się czuć tak jakby poszkodowany. Mam nadzieję, że ten skoczek nie załamie się, tylko będzie bardziej zmotywowany do, do lepszego skakania i jakby zrealizuje ten swój cel, czyli, czyli, czyli wróci do tej pierwszej ligi ten, ten, ten zawodnik, który znajduje się po trzydziestce. Ja na to bardzo liczę, no bo z-, zobaczcie, że właśnie ta droga przez ten puchar kontynentalny, jeżeli tam będzie wysk-, osiągał dobre wyniki, to może do tej kadry y, wskoczyć, no bo w tym momencie wydaje się, że jakby Wąsek i Zniszczoł, ci skoczkowie jakby będą, no muszą czuć oddech takich zawodników z kadry B, czyli Stękały, Wolnego, czy, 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 czy również z tej grupy bazowej Kota. Tu także trzeba, warto pamiętać o takich zawodnikach jak Jan Habdas czy Kacper Juroszczek, który, który no jednak został z tej kadry A w końcowej fazie tych przygotowań przesunięty do kadry B. No trochę on jest właśnie, powiedzmy sobie szczerze, poszkodowanym tych zmian, które wprowadził F I S. No bo gdybyśmy dalej mieli tych sześciu skoczków, no to Kacper dalej byłby w kadrze A, a może to by się Kot znalazł, no bo gdy zatrudnialiśmy Tomasza Thurnbichlera w Polsce, no to jego głównym zadaniem było sprawienie, żeby ci mistrzowie powrócili do tego fenomenalnego skakania. No i tak się stało, ale drugim jakby takim aspektem było sprawienie, zmienienie trochę tego systemu, no bo pamiętamy, że Tomasz Thurnbichler osiągał dobre wyniki jako trener, szkoleniowiec tych, tych, tych młodych zawodników. Przecież między innymi to on jakby stworzył, ukształtował Tschofeniga i innych tych młodych zawodników, no i zapracował tym na ofertę z jakby Polskiego Związku. Na razie sytuacja wygląda tak, że w zeszłym sezonie no mieliśmy prze-, przebłyski Habdasa i także Kacpra Juroszczyka, ale jednak no, w tej dalszej jakby części sezonu no nie mamy w pewnym sensie takiego, takiego nacisku tych młodych skoczków. No, pamiętacie no, te, te czasy austriackiej kadry, kiedy, kiedy ci młodzi zawodnicy na początku Thomas Morgenstern, pamiętacie jak naciskał na Hellwarda, Withelca i wielu, wielu innych tych legendarnych zawodników, czy jak Schlierenzauer potrafił jakby się przebić do, do, do tej kadry, gdzie tam był Kofler, Morgenstern, Fettner, no i inni ci skoczkowie te, tego złotego pokolenia. Czy mieliśmy sytuację w reprezentacji Finlandii, gdzie mieliśmy Ahonena, Hautamäkiego, Jussi Alinena czy Tami Kiuru. Pamiętacie takiego legendarnego skoczka w masce. I sytuacja była taka, że taki Harri Olli potrafił jakby przebić się do, do tej drużyny. Co prawda tamten skoczek nie prowadził takiego sportowego trybu życia. Dużo pił, imprezował, powiedzmy sobie szczerze, no także jakby, jakby, jakby no nie, nie, to, to nie był zawodnik w stylu Roberta Lewandowskiego czy Adama Małysza. Skakał daleko, a z drugiej strony no, lubił się pobawić, poimprezować. No ale jak zauważyliście, zwykle przedstawiciele Skandynawów tej nacji, czyli reprezentanci Norwegii, także reprezenta- Finowie, oni często jakby potrafią skakać fenomenalnie, mały włos bym wylał kawę, ale także lubią się bawić. Ale chodzi mi o to, że właśnie w naszej kadrze brakuje czegoś takiego, żeby przykładowo taki Habdas, Juroszczek, czy nawet jeszcze, jeszcze taki zawodnik jest fajny przedstawiciel tego młodego pokolenia, um, Wróbel, żeby ci skoczkowie jakby naciskali na Kubackiego, na Stocha, na Żyłę, czy nawet na Zniszczoła, ewentualnie Wąska, że nagle młody zawodnik, dwudziestodwuletni czy dwudziestokilkuletni w pewnym sensie wchodzi do tej kadry jako pewnego rodzaju takie objawienie, tak jak w reprezentacji Słowenii Tim Zajc i naciska na tych starszych zawodników, że ci weterani muszą kończyć karierę. Czy tak jak mieliśmy do czynienia z taką sytuacją w reprezentacji Austrii, gdzie Tschofenig także, także potrafił zachwy- zachwycić. Właśnie o coś takiego mi chodzi. No właśnie między innymi Thomas Thurnbichler ma sprawić, że ci zawodnicy z młodego pokolenia powoli jakby będą zastępować tych naszych mistrzów. Pamiętajmy, że jakby taka zdrowa rywalizacja jakby sprawia, że, że, że jakby weterani muszą się jeszcze bardziej zmobilizować. Mi się wydaje, że to tak, żeby w ten taki sposób pozytywny na Stocha, czy Żyłę, czy na Kubackiego by wpłynęło, że tacy skoczkowie, którzy mają po trzydzieści sześć lat, by tak patrzyli, no młodzi naciskają, chcemy skakać jeszcze dalej, no muszę z siebie dać jeszcze dwa razy więcej, no bo pamiętacie czasy Adama Małysza, kiedy właśnie Orzeł z Wisły już zakończył karierę, wiele lat po, po jakby, no, już jakby po tej swojej karierze wspominał te ostatnie lata, ten sezon dwa tysiące jedenasty, kiedy właśnie zdobywał brązowy medal w Oslo, kiedy, kiedy, kiedy już rywalizował z Stochem i pamiętacie, że to była piękna rywalizacja, kiedy, kiedy Małysz no, miał wysokie miejsce w Pucharze Świata, kiedy, kiedy wygrywał po raz ostatni w Zakopanem, był, była ta jego rywalizacja z Morgensternem, z Koflerem, z Stochem i z wieloma, wieloma innymi zawodnikami. Wspominał i mówił, że nawet przygotowując się do igrzysk, które się odbyły w Vancouver, gdzie, gdzie zdobył dwa srebrne medale indywidualnie, gdzie wtedy znów kolejny raz Ammann okazał się lepszy, gdzie Adam Małysz potrafił jakby wygrać z, z tym młodym, utalentowanym Schlierenzauerem, który, który, który był dwa razy trzeci. Pamiętacie, że Małysz mówił o tym, że żeby odnosić te sukcesy po trzydziestce w tamtych latach, jakby musiał dwa razy więcej pracować. Czuł oddech tych młodych zawodników, ale był zmotywowany, że chciał być na tym szczycie. I wiadomo, u nas Żyła, Stoch, Kubacki, ci skoczkowie jakby no, wkładają dużo pracy, także jakby no, to robią, żeby skakać dalej, ale jednak zmieniły się czasy. No, mamy do czynienia z, z, bym powiedział, z pokoleniem takich zawodników, że dzisiejsi skoczkowie no, lepiej się prowadzą, lepiej się odżywiają, także dzięki temu, że, że trochę się jakby no, zmieniły te wszystkie technologie, no to skoczkowie no, są w stanie skakać już grubo po trzydziestce, dobre wyniki osiągać. Patrzcie, nasza kadra Żyła, Kubacki, czy nawet Fettner, który, który musiał poczekać na zakończenie karier przez te złote pokolenie skoczków Pointnera, żeby osiągać sukcesy, więc, więc, więc no, brakuje mi tego właśnie w kadrze, żeby, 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 żeby właśnie, żeby Habdas no, wprowadził pewnego rodzaju ta, ta, taką świeżość, choć z drugiej strony no, my się przyzwyczailiśmy do tego, że w naszej kadrze skoczkowie zaczynają skakać fenomenalnie po trzydziestce, gdy się zbliżają do tej trzydziestki. No i liczę na to, że właśnie Zniszczoł dalej będzie kontynuował tą, bym powiedział, swoją niesamowitą formę, te wspinanie się na, na szczyt, gdzie się nie załamał. No i, no i w zeszłym sezonie zaczął osiągać najlepsze wyniki w karierze. Ja cały czas mam nadzieję, że Andrzej Stękała, który za czasów Doleżala no, miał ten złoty sezon, odbudował się, no liczę na to, że on pod wodzą i Rutka także wróci do lepszego skakania, że Jakub Wolny również będzie lepiej skakał, no bo to było pewnego rodzaju rozczarowanie, jeżeli chodzi o zeszły rok, gdzie, gdzie wydawało się, że pod wodzą, gdy Thurnbichler przejął naszą kadrę, że Wolny zacznie skakać świetnie. Pamiętacie, jak jeszcze za czasów Doleżala potrafił wygrać letnie Grand Prix, co było pewnego rodzaju dla czeskiego trenera zaskoczeniem, że pokonał wtedy Stocha Kubackiego, a potem się jakby rozsypał. No i ostatnio w wywiadzie, które ten skoczek udziela, jakby opowiada, że za bardzo chciał, że, że, że nieraz za, du- za dużo tych elementów chciał zmienić, że stara się iść krok po kroku, nie podoba mu się to, że F I S zmienił, zmienił te, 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 te przepisy, no i teraz trudniej jest dostać się do tej kadry, ale liczy, że poprzez dobre występy w kadrze B w Pucharze Kontynentalnym jakoś wywalczy te miejsce w kadrze i będzie naciskał na Zniszczoła, na Wąska. Jeżeli chodzi o ten nadchodzący sezon i o członków kadry A, no to przede wszystkim liczę na to, że właśnie Dawid Kubacki i także Piotr Żyła jakby spełnią te swoje zapowiedzi, czyli będą rywalizować o Puchar Świata, że, że, że rzucą, wrzut, znaczy, że, na, znaczy, że podejmą jakby walkę z Granerudem i wieloma innymi zawodnikami i, i będą w stanie wskoczyć na podium, bo tych dwóch weteranów naszej kadry stać na osiąganie dobrych wyników. Liczę na to, że Kamil Stoch jakby powróci do tej wysokiej formy i wskoczy na podium i choć raz zwycięży i także będzie w topowej dziesiątce. Mam nadzieję, że Aleksander Zniszczoł, tak jak wspomniałem kilka chwil temu, będzie no znów skakał fenomenalnie i jeszcze lepiej niż w poprzednim sezonie. Liczę na dobre występy Wąska. Na, a jeżeli chodzi o innych zawodników, no to liczę, że w, pusz-, w Pucharze Kontynentalnym nasi skoczkowie będą osiągać dobre wyniki, no bo aby ta kondycja polskich skoków się poprawiła, żeby, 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 żeby nawet ci zawodnicy z kadry A osiągali lepsze wyniki, to biorąc pod uwagę zmianę tego systemu, no, no to jednak ko-, Kot, który co prawda jest z tej grupy bazowej, ale właśnie Wolny, Stękała, czyli tacy zawodnicy weterani, jeszcze Klemens Murańka, który, który jest, że, że no ci, ci skoczkowie będą w kontynentalu osiągać dobre wyniki, że zawodnicy młodego pokolenia jak Habdas czy, czy, czy Juroszczek także będą skakać daleko i, i, i będą, będą powoli jakby no, wywierać tą, tą, tą presję na, na naszych, na ta, naszych weteranów. No, ja z niecierpliwością czekam na ten nadchodzący sezon. Jeżeli chodzi o te skoki w Ruce, to mam nadzieję, że przede wszystkim będą takie warunki w miarę wyrównane. No bo co prawda pamiętamy, że na przykład w Kuusamo, nie w Ruce, w tym, na tej innej skoczni, no to często te konkursy były loteryjne. Jechała czołówka i zwykle jakby no przegrywała i mieliśmy nieoczekiwanych bohaterów. Mam nadzieję, że weterani nasi, no te, te, jednak ten początek zaczną dobrze, że Kubacki, Żyła, Stoch skocz, będą w topowej dziesiątce. Najlepiej było, gdyby naszych pierwszych pięciu skoczków zapunktowało, ale nie będę wyciągał pochopnych wniosków, bo pamiętam o tym, że najważniejszy jest turniej czterech skoczni i, i później ten pols-, polski turniej i wtedy oczekuję tej najlepszej formy. Zresztą Thomas Thurnbichler po doświadczeniach zeszłego sezonu wyciągnął wnioski. Wtedy miało to wszystko wyglądać tak, żeby z-, rozpocząć z wysokiego C, żeby od samego początku jakby były dobre wyniki. Później ta forma nasza słabła. Teraz jakby ten szczyt formy ma przyjść właśnie na okolice turnieju czterech skoczni, gdzie przyzwyczailiśmy się przez ostatnich kilka lat, że zwykle polscy skoczkowie tam osiągali najlepszą formę. Tylko tym razem jakby, jakby ta dyspozycja dobra ma być także również w czasie polskich turniejów, no i także w czasie Mistrzostw Świata w lotach narciarskich, bo to jest ta główna impreza tego, tego, tego sezonu. Mnie to ciekawi, jak właśnie Zografski, Deschwanden, jak ci się zawodnicy zaprezentują, czy Timi Zajc dalej będzie nas zachwycał. No, czekam na to z niecierpliwością, także zszokował mnie ostatnio Horngacher, który, wyobraźcie sobie, nie powołał do kadry, a nie załapał się Eisenbichler, który końcówkę zeszłego sezonu miał kiepską. Co prawda rozczarowywał nas w tym sezonie letnim, w letnim Grand Prix, także rozczarował mnie w czasie tych mistrzostw, nie, tych, tych, tych mistrzostw reprezentacji Niemiec, ten, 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 ten skoczek. I wyobraźcie sobie, że po raz pierwszy od ośmiu lat zdarzyła się taka sytuacja, że ten sympatyczny skoczek, który, który, który miał podobną drogę, jaką miał Piotr Żyła, że pamiętamy, gdzie, gdy ci dwaj skoczkowie byli na zakręcie i zarówno Żyła i Eisenbichler często jakby rywalizowali ze sobą w tym pucharze kontynentalnym i później jakby potrafili się przebijać, wskoczyli na ten wysoki szczyt, zdobywali medale, byli skoczkami ze światowej czołówki i Eisenbichler jakby zeszły sezon miał trochę gorszy, miał w zeszłym sezonie kilka czwartych miejsc, ale częściej nas zawodził. No i jednak w, te, w tej kadrze reprezentacji Niemiec, która się wydawała, że jest jakby taka w pewnym sensie zabetonowana, no jednak z młodymi skoczkami tego młodego pokolenia przegrał jakby rywalizację, między innymi Hamann jest w kadrze Tomasza Horngachera, a Eisenbichler wypadł, no i będzie pewnie na początku tego sezonu skakał w kontynentalnym. No mam nadzieję, że ten syn, sympatyczny skoczek, który zawsze charakteryzował się tym, że oprócz fenomenalnej formy, to zawsze był uś-, uśmiechnięty. No ten początek sezonu w Ruce i także w Lim-, Lillehammer będzie dla mnie taki w pewien sposób uboższy bez, bez popularnego I Z.
Bichlera. Tak powiem Wam szczerze, jestem ciekaw, jakiego Wam skoczka będzie brakowało na początku tego sezonu. Ja także no, trochę smutno mi jest z uwagi na to, że liczyłem, że Kot wskoczy do, do tej kadry, może za Wąska, który nie prezentował w, tym, w tej końcówce tego sezonu letniego wysokiej formy. Z drugiej strony no, Tomasz Thurnbichler jakby jest sprawiedliwy, jakby no, wystawiając tą, tą, tą kadrę, tym bardziej tak jak tutaj na początku tego materiału powiedziałem, że no, Kot jakby no, ta różnica w czasie tych mistrzostw świata to było tylko kilka metrów, więc, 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 więc jakby no, trener polskiej reprezentacji uznał, że zaufa tym ludziom sprawdzonym, na których mógł liczyć w zeszłym sezonie, którzy osiągali dobre wyniki. Co prawda, oprócz tej właśnie tej, bym powiedział, naszej głównej trójki, czyli Kubackiego, Żyły, Stocha, no Zniszczoł i zarówno Wąsek aż tak bardzo nie odstawali. Forma Kota także nie była taka, bym powiedział, no taka decydująca, taka, taka niesamowita. No, Kot nie skakał po osiem dziewięć metrów od tych skoczków, że po prostu no, nie sprawił, że Tomasz Thurnbichler mógł zero-jedynkowo stwierdzić Kot do kadry, Wąsek nie. Tak, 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 tak nie było. Na szczęście w, w ostatnim czasie Kot miał szansę jakby brać udział w tych zgrupowaniach z tą całą kadrą i jakby trener naszej kadry no miał pe, pewn, pe, pełny pogląd tej całej sytuacji. W najbliższym czasie skoczkowie właśnie teraz są na zgrupowaniu na Cyprze, gdzie, gdzie to jest takie zgrupowanie jakby regeneracyjne, które ma sprawić, że skoczkowie jakby, jakby wstąpi w nich taka nowa energia. No i, no i, no i że, w ty, że na początku tego sezonu będą skakać fenomenalnie. Niedługo także jest zgrupowanie w Zakopanem. No i ta piątka, którą wytypował Tomasz Thurnbichler, uda się właśnie do Finlandii i na tej pięknej skoczni, gdzie urzęduje Święty Mikołaj, będziemy mogli oglądać, mam nadzieję, fenomenalne skoki. Na to, na to liczę i czekam z niecierpliwością. Jestem ciekaw, co ogólnie sądzicie o tym składzie, który, który desygnował Tomasz Thurnbichler. Jak myślicie, czy Kot, czy Wolny, czy Stękała, ci, ci skoczkowie już jakby trochę starsi, weterani, skoczkowie, którzy no w swojej karierze sportowców jakby przeżyli różne zakręty życiowe, czy będą w stanie nas jeszcze zaskoczyć? Napiszcie w komentarzach. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym, w kolejnym odcinku. Hej!